Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy.
Oto niektóre z najsłynniejszych torów Formuły 1, torów, które przeszły do historii sportów motorowych ze względu na niezliczone emocje, a czasem ból, jakie przyniosły fanom. Włochy, Imola i Monza. Tory Formuły 1, które zapisały się w historii sportów motorowych, są uwielbiane przez fanów. W tym artykule z pewnością nie chcemy zgadzać się co do wszystkich preferencji, ale zamiast tego porozmawiamy obiektywnie o tym, które tory są najbardziej znane i dlaczego. Każdy z nas ma swój ulubiony tor, Grand Prix, moment Formuły 1, który pozostał w naszych sercach. Chcemy zacząć od Włoch i słynnej na całym świecie Imoli. Przede wszystkim zobaczmy, jak wygląda tor. Jest to tor z 16 zakrętami, o długości prawie 5 km. Został otwarty w 1952 roku, a pierwszy inauguracyjny wyścig odbył się w następnym roku. Było to Grand Prix Coni 1953. Pierwszym Grand Prix F1 jest ten poświęcony Dino Ferrari, a następnie Grand Prix Włoch, odbierając go tym samym odwiecznemu rywalowi Monzy. Ale zanim przejdziemy do toru Brianza, zastanówmy się przez kilka chwil nad bolesnymi wspomnieniami związanymi z Imolą. Najpierw Roland Ratzenberger, potem Ayrton Senna. Te incydenty spowodowały, że tor został opuszczony na wyścigi F1, ale rok 2020 będzie rokiem powrotu do Imoli. Poczekajmy do 1 listopada na Formula 1 Emirates Grand Prix Emilia Romagna. Przejdźmy teraz do innego włoskiego scenariusza Formuły 1, a mianowicie słynnego na całym świecie autodromu Monza, międzynarodowego toru wyścigów samochodowych położonego bezpośrednio w parku miejskim. Jeden z najstarszych stałych torów na świecie, obok Indianapolis, Spa-Francorchamps, Brooklands i Montlhéry. Słynie również z Grand Prix Włoch Formuły 1 organizowanego przez Automobile Club of Milan niemal nieprzerwanie od 1922 roku, kiedy to został zbudowany. W tym czasie założono firmę SIAS, Società Incremento Automobilismo e Sport, a tor został ukończony w zaledwie 110 dni. Pierwsze pełne okrążenie toru miało miejsce 28 lipca 1922 r. Z Pietro Bordino i Felice Nazzaro w Fiacie 570. Niedawne modyfikacje w Silverstone, 1991, doprowadziły do tego, że tor Brianza stał się najszybszym z tęczowych torów, a obecny oficjalny rekord toru został ustanowiony podczas treningu do Grand Prix Włoch 2004 przez Rubensa Barrichello ze średnią prędkością 260 i 395 tysięcznych km na godzinę. Śmierć Ascariego w 1955 roku podczas prywatnej sesji treningowej dała nazwę dawnemu zakrętowi Vialone, ale to nie jedyna tragedia na Monzie. Niestety, zginęli także Materazzi, Von Trips, Rindt, Arcangeli, Campari, Borzacchini, Czajkowski, Peterson, Ugo Siwocci, a także motocykliści Renzo Pasolini i Jarno Saarinen. Świątynia prędkości ma nie mniej niż 4 długie proste, na których bolidy Formuły 1 przekraczają 330 km na godzinę, a ze względu na drzewa kierowcy muszą brać pod uwagę różnicę w widoczności spowodowaną cieniem. Przejdźmy teraz do najsłynniejszych torów Formuły 1 poza Włochami. Europa, Hockenheim, Silverstone, Monte Carlo i Spa. Przenosząc się za granicę, pierwszym z torów Formuły 1 pod względem znaczenia jest z pewnością Hockenheim, dom dla 37 edycji Grand Prix Niemiec i zbudowany w 1932 roku w lesie. Skoncentrowany głównie na prędkości, ma łączną długość około 12 045 metrów, ale po wybudowaniu nowej autostrady zaczął tracić część swojej spektakularności. Z drugiej strony, Silverstone zaczęło się jako lotnisko wojskowe, RAF Silverstone, w 1943 roku, z 3 pasami startowymi ułożonymi w trójkąt i używanymi jako powojenny tor, połączony 3 suchymi zakrętami wykonanymi z bel słomy. Tor był bardzo szybki i stał się stałym i niezmienionym przez 37 lat. W 1950 roku, wykorzystując drogi obwodowe. Pierwszym Grand Prix Wielkiej Brytanii dla Formuły 1, które odbyło się tutaj, było czwarte, 14 lipca 1951 roku, wygrane przez Jose Froilana Gonzaleza. Było to pierwsze zwycięstwo Ferrari w Formule 1 i oznaczało nieodwracalny upadek silników ze sprężarką wyporową dla tego typu wyścigów. Kolejny rekord dotyczy pole position z najwyższą średnią prędkością w historii Formuły 1, 259,5 km na godzinę, osiągniętą przez Keke Rosberga w Williams Honda w Grand Prix 1985. W lipcu 2008 roku fiński kierowca Ferrari Kimi Raikkonen przekroczył granicę 500. Ale teraz przejdźmy dalej i porozmawiajmy o Monte Carlo, słynnym miejskim torze, który przechodzi przez ulicę Księstwa Monako na długości około 3 km i jest gospodarzem corocznego Grand Prix Formuły 1, a także zawodów Formuły 2 i Porsche Supercup. Tor w Monako jest niezwykle trudny ze względu na zdradzieckie zakręty, wąskie drogi i nierówną nawierzchnię asfaltową z pokrywami studzienek, które są spawane podczas wyścigów. Zmusza kierowców do licznych zmian biegów, a błędy są tu niedopuszczalne. Najbardziej utytułowanym kierowcą na tym torze jest Ayrton Senna, który wygrał tu 6 razy, w tym 5 razy z rzędu w latach 1989-1993, natomiast absolutny rekord toru to 1:10.166, ustanowiony przez Lewisa Hamiltona w Mercedesie w kwalifikacjach do Grand Prix Monaco 2019. Monaco przywodzi na myśl stare Grand Prix i zapisało niezapomniane i dramatyczne strony wyścigów samochodowych. Nasz przegląd torów Formuły 1 kończymy na Spa-Francorchamps, najstarszym i najsłynniejszym torze wyścigowym w Belgii, będącym domem Grand Prix Formuły 1, którego pierwsza edycja odbyła się w 1924 roku. Nazywany przez fanów i znawców branży Uniwersytetem Formuły 1, a także ulubionym torem Kimiego Räikkönena i Maxa Verstappena, ma absolutny rekord 1:41.252, ustanowiony przez Lewisa Hamiltona w Mercedesie podczas kwalifikacji do Grand Prix Belgii 2020. A WordPress Komentar Hello World.